Kórnik. Miasto w województwie wielkopolskim, w powiecie poznańskim, położone nad Jeziorem Kórnickim, 20 km na południowy wschód od Poznania. Gmina Kórnik leży w środkowej części województwa, na Pojezierzu Wielkopolskim. To doskonały teren do wypoczynku i rekreacji na łonie natury. Jeziora Rynny Kórnicko-Zaniemyskiej położone są na terenie dwóch gmin. W gminie Kórnik leżą jeziora Bnińskie, Kórnickie, Skrzyneckie Duże, Skrzyneckie Małe i Borowieckie. To właśnie tu, 5 km na południe od Kórnika, odbyła się Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach wędkarskich Błażejewko 2012.
Cieszymy się, że ta Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży odbywa się właśnie u nas w Kórniku, bo jest to przede wszystkim świetną promocją gminy Kórnik. Zawody młodzieżowe odbywają się tutaj po raz pierwszy w Błażejewku, no ale Błażejewko to jest gmina Kórnik. Poza tą ofertą, którą mamy turystyczną, myślę o zamku, o Arboretum Kórnickim, to mamy piękne jeziora. Rozwija się tutaj także sport wędkarski i nieprzypadkowo sądzę, te zawody zostały zorganizowane właśnie u nas w Kórniku. Bardzo się z tego cieszę i myślę, że to tak na stałe wejdzie do kalendarza imprez wędkarskich.
Ogólnopolska Olimpiada, która odbyła się w ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym Błażejewko w Błażejewku, rozpoczęła się oficjalną ceremonią otwarcia zaplanowaną na 22 czerwca. Wzięli w niej udział przedstawiciele władz i zarządu Polskiego Związku Wędkarskiego, a przede wszystkim 58 zawodników i zawodniczek oraz 37 trenerów z 18 drużyn. Organizatorem przedsięwzięcia był Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego w Poznaniu.
Pracownicy biura i pracownicy Biura Zarządu Głównego i Zarządu Okręgu w Poznaniu wspaniale się uzupełniają. Naprawdę są to ludzie oddani, wiedzą, jak należy takie imprezy organizować, jak im sprostać. Cały przebieg jest zwykle bardzo dynamiczny i zwykle kończy się dużymi sukcesami, bo tu należy pochwalić zawodników. Zawodnicy są tak wspaniali, że mają naprawdę doskonałe wyniki. To się przy okazji każdych zawodów, każdych takich imprez sportowych potwierdza.
Polski Związek Wędkarski ze swoją ofertą edukacyjną, alternatywną formą realizowania godzin wychowania fizycznego wychodzi również bezpośrednio do szkół. Dzięki temu w ciągu ostatnich 2 lat odnotował 25% wzrost liczby członków.
Rozporządzenie ministra Edukacji Narodowej pozwala na fakultatywną realizację połowy godzin wychowania fizycznego i można je realizować na przykład w soboty w bloku 8-godzinnym, co załatwia sprawę rozliczenia finansowego miesięcznego i w ten sposób poprzez organizację imprezy wędkarskiej, która de facto tyle trwa, można właśnie odrobić te 2 godziny wychowania fizycznego.
Pierwsze zawody z cyklu Olimpiad Wędkarskich w 2012 roku rozegrane zostały w czterech dyscyplinach. W zawodach rzutowych był to trójbój spinningowy, w konkursie sprawności wędkarskiej, w zawodach spławikowych oraz w teście wiedzy ekologiczno-wędkarskiej, gdzie młodzież musiała wykazać się znajomością teorii. 22 czerwca zawodnicy rywalizowali w dwóch konkurencjach.
Dzisiaj rozgrywamy pierwszą z konkurencji, to jest trójbój rzutowy. Trójbój z kolei, jak sama nazwa mówi, składa się z trzech konkurencji. Rzutni Arenberga, inaczej jest to konkurencja sprawnościowa, gdzie zawodnik musi wykonać określone rzuty spod siebie, z prawej strony, z lewej strony i z nad głowy. To są takie rzuty regulaminowe, obowiązkowe, gdzie wtedy nabiera takiej sprawności posługiwania się wędką. Drugą konkurencją jest spinning cel, gdzie zawodnik najczęściej wykonuje rzuty z nad głowy do tarczy, zwanej skisza. I trzecią konkurencją jest rzut jedną ręką na odległość, przy czym na końcu jest 7,5 gramowy ciężarek. Te trzy konkurencje dają jakby wynik za konkurencję rzutową.
W zawodach uczestniczyły reprezentacje okręgów i kół PZW w trzyosobowych składach w trzech kategoriach wiekowych: do 12 lat, do 14 lat oraz do lat 16. Młodym wędkarzom szło bardzo różnie, choć było widać, że każdy z nich bardzo się starał.
Na zawodach tego typu jesteśmy drugi raz, dlatego chłopacy jeszcze nie są z siebie, tak powiedzmy, do końca zadowoleni. Głównie zabawa przede wszystkim i chęć podpatrzenia, zobaczenia, jak to wszystko wygląda.
Zwycięzcą trójboju w klasyfikacji indywidualnej w kategorii wiekowej do lat 12 okazał się Stanisław Smolarek z Poznania.
Razem z bratem codziennie byliśmy u babci i trenowaliśmy.
A w ogóle tak rok trenuję, więc dużo się nauczyłem.
Wynik bardzo fajny, ale no, cieszy tym bardziej, że piątka dzieci w tych dwóch drużynach, pierwszej i drugiej drużynie, to jest ze szkółki, w której się zajmuję i pracujemy wspólnie, no, spotykamy się co tydzień regularnie i właśnie to wędkarstwo rzutowe trenujemy. 4 konkurencje. W jednej pójdzie lepiej, w drugiej może się potknąć. To jest prawdziwy sport, gdzie jak widzimy naprawdę emocje u dzieciaków na twarzy, jak oni to przeżywają, jak rywalizują i dochodzi do tego stres.
Drugą konkurencją, która odbyła się 22 czerwca, był turniej sprawnościowy. Zawodnicy rywalizowali, ćwicząc zanęcanie, co bardzo przydaje się w praktyce.
Dopiero początek jest. No ale zadowolony jestem z najmłodszej tej zawodniczki, bo zrobiła swój rekord życiowy. 3 miesiące treningu, już ładne wyniki robi.
Dla dzieci to ma być zabawa, a nie jakaś taka już konkurencja typowa. Oni się mają tu bawić i ja na przykład w tej chwili już do dzieci nie podchodzę, nie mówię, nie stoję przy nich, bo dzieci to stresują, bo wiedzą, że trener widzi wszystkie błędy. A na błędy się mówi w trakcie treningu, a nie już na zawodach.
Przyjechaliśmy tu, żeby z dziećmi się pobawić, żeby było wesoło i żeby mieli te dzieci uciechę. Są dwunastolatkowie, którzy przyjeżdżają pierwszy raz na takie zawody. Są tacy, którzy już bywają, obici są i to widać po wynikach. Ale ci młodzi się bardzo starają, mamy z tego bardzo duży frajdę mamy, straszną.
Po emocjonujących konkursach nastał czas na odpoczynek. Młodzi ludzie wraz z opiekunami i trenerami wybrali się do Zamku Kórnickiego. Zamek jest głównym obiektem turystycznym miasta Kórnik, siedzibą Biblioteki Rodowej Działyńskich, obecnie Polskiej Akademii Nauk oraz obiektem architektonicznym o niepowtarzalnej urodzie, mieszczącym w swych wnętrzach muzeum. Obiekt otoczony jest fosą, a wokół niego rozciąga się park. Historia zamku sięga pierwszej połowy XV wieku, a do licznego grona jego właścicieli zaliczamy Działyńskich. Jedną z najsłynniejszych mieszkanek zamku była Teofilia z Działyńskich Szołdyrska-Potulicka, znana jako Biała Dama. Legenda mówi, że Biała Dama schodzi nocą ze swego portretu i udaje się do parku, gdzie czeka na nią jeździec na karym koniu.
Na 23 czerwca zaplanowano spławikowe zawody wędkarskie nad Zalewem Śremskim. Zawody rozgrywane były zgodnie z zasadami sportu kwalifikowanego. Dzieci w wieku do lat 12 rywalizowały na małym zbiorniku, 14- i 16-latkowie na dużym.
Staramy się, ażeby jak najwięcej tą młodzież już wpajać te zasady organizacji sportu i tu już nawiązujemy do tych sygnałów wszystkich i tak dalej. I taki regulamin wszystkim został przedstawiony na odprawie. Także tego będziemy się raczej ściśle trzymać i oczywiście są wyznaczeni sędziowie sektorowi, jak i stanowiskowi, którzy po prostu, żeby te zasady wpajać, no to tych zasad będą pilnowali. No, trzeba mieć troszeczkę szczęścia, bo na każdej wodzie są stanowiska bardziej łowne, są mniej łowne.
Pierwszy sygnał oddany przez głównego sędziego oznaczał dla zawodników zezwolenie na wejście na stanowiska i przygotowanie do zawodów. Drugi sygnał to możliwość nęcenia zanętą ciężką, czyli ulepionymi kulami zanętowymi o dowolnej wielkości.
W ciągu 10 minut zawodnik ile zdąży tych kul wrzucić, to oczywiście sobie wrzuca. Polega to na tym, że zawodnik przede wszystkim ustawia sobie spławik i celuje w ten spławik kulą, po prostu żeby zanęcić ten rejon łowienia, prawda? Po 10 minutach następuje trzeci sygnał do łowienia. Wówczas zawodnicy mogą nęcić tylko lekką zanętą. To jest zanęta, którą mogą chwycić tylko w jedną dłoń, ścisnąć, wrzucić do wody i rozpoczynają łowienie.
Zawodnicy, przygotowując się do konkurencji, musieli liczyć nie tylko na swoje umiejętności, ale też na łut szczęścia. Dużo bowiem zależało od wylosowanego stanowiska.
Myślę, że będzie w porządku. Tutaj nie jest tam aż tak zbyt głęboko, ale dno jest twarde. Myślę, że leszcz, płotka podejdzie, nie? Tutaj.
Myślę, że na wyniki wpłynąć nie powinno, aczkolwiek na pewno Bartkowi będzie ciężej wyjeżdżać tyczką, bo musi wysoko tyczkę unieść, żeby wyjechać i przy holowaniu ryb, ale na samo stanowisko nie powinno wpływać. Bardziej chyba wpływa fakt, że z jednej strony mamy dosyć daleko następnego zawodnika i mamy trzciny tutaj z boku, bo w trzcinie ryba lubi być. I wtedy na krótką wędkę myślę, że całkiem dobry wynik zrobimy.
Rozkłada się siedzisko, jak najlepiej, żeby jak najwygodniej było dla zawodnika, siatkę, no i gruntuje się zestawy. To znaczy, no, jak ktoś używa skróconego zestawu na tyczkę łapania, no to gruntuje po prostu na tyczkę, a jak na bat, no to na bat. Wędki przygotowujemy, gruntujemy, zanęty.
To my przygotujemy się tylko wędkarstwo. Jeżeli chodzi o stanowisko, zapewnia to organizator, także jest przygotowane w miarę dobrze, także radzimy sobie.
Ponieważ jest roślinność, w której pływają ryby.
Na pewno. Jesteśmy dobrze przygotowani, mamy odpowiednie zanęty.
Stanowisko jest bardzo dobrze przygotowane, szanse są duże. Widać, że ryba jest, także powinno być dobrze.
Koniec zawodów spławikowych oznajmił zawodnikom sędzia główny Ireneusz Fedorczuk, który po raz ostatni dał sygnał z broni łukowej, tym razem do odejścia od stanowiska i przygotowania się do ważenia złowionych ryb. Podczas sobotnich zawodów pogoda wyjątkowo dopisywała, co sprzyjało zawodnikom nie tylko w rywalizacji, ale także w wypoczynku. Organizatorzy olimpiady zaplanowali bowiem dla młodych ludzi kolejną atrakcję – wyjazd do Poznania na basen Termy Maltańskie. Termy Maltańskie to bogaty kompleks sportowo-rekreacyjny, w którym można aktywnie spędzić czas na basenie sportowym bądź w akwaparku. Baseny rekreacyjne Term Maltańskich to w sumie 11 mniejszych i większych basenów. Zawodnicy olimpiady najchętniej korzystali ze zjeżdżalni oraz zewnętrznych basenów z masażami. Po wypoczynku zawodników czekał kolejny wysiłek. Tym razem młodzi ludzie podczas konkursu wiedzy ekologiczno-wędkarskiej musieli wykazać się znajomością teorii, m.in. na temat znajomości statutu, regulaminu amatorskiego połowu ryb, roślin i ekologii. Dzień później, 24 czerwca o godzinie 9 rozpoczęła się ceremonia zakończenia Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Wędkarskiej. Podczas uroczystości wszyscy zawodnicy ubrani byli w koszulki wykonane specjalnie na cykl Ogólnopolskich Olimpiad Młodzieży PZW w sportach wędkarskich 2012 Poznań, Katowice, Gdańsk z informacją, że Polski Związek Wędkarski wspiera projekt budowy protezy serca dla dzieci realizowany przez Fundację Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi.
To jest taki nasz wkład, taka nasza mała cegiełka w budowę sztucznego serca. Uważam, że to jest bardzo szczytny i bardzo pożyteczny cel. To niesie za sobą również jakąś wartość edukacyjną, a wspieranie takich działań uważam za całkowicie zasadne.
W zawodach rzutowych klasyfikacja wyglądała następująco. W kategorii do lat 12 wygrał Stanisław Smolarek z Poznania. W kategorii do lat 14 wygrał Maciej Wróblewski z Białegostoku. W kategorii do lat 16 wygrał Radosław Borowski z Bydgoszczy. Drużynowo w tej konkurencji zwyciężył Poznań 1. W konkurencji sprawnościowej wśród dwunastolatków zwyciężył Bernard Ożga z Wrocławia. Wśród czternastolatków Piotr Sasin z drużyny pierwszej koła Ciernik Tłuszcz. Wśród najstarszych Łukasz Dąbrosiak z Kielc. Najlepsza okazała się drużyna pierwsza koła Ciernik Tłuszcz. Zawody spławikowe wygrał drużynowo okręg mazowiecki PZW, drużyna pierwsza. Indywidualnie zawody spławikowe wygrali. W kategorii do lat 12 Kacper Kamiński z okręgu PZW w Toruniu. W kategorii do lat 14 Magdalena Jasińska z okręgu mazowieckiego PZW, drużyna 1. W kategorii do lat 16 Łukasz Dąbrosiak z okręgu PZW w Kielcach.
Od 3 lat zasadniczo startuję na olimpiadach. No, zawsze w spławiku jest dobrze, praktycznie nie ma tak, żebym na podium nie był.
Jest tutaj wielu bardzo dobrych wędkarzy, członkowie kadry narodowej, więc nie było prosto.
Wiedzą teoretyczną zabłysnęli głównie zawodnicy koła Ciernik Tłuszcz, którzy wygrali drużynowo w tej konkurencji. Wśród dwunastolatków najlepszym okazał się Hubert Rakowski z tego okręgu z 35 zdobytymi punktami. Wśród czternastolatków zwyciężył jego kolega z drużyny Piotr Sasin. Wśród szesnastolatków wiedzą popisał się Antoni Jamiołkowski, okręg mazowiecki 1. Podczas ceremonii dziewięcioletni Igor Piątek z Gniezna odebrał wyróżnienie jako najmłodszy zawodnik olimpiady. Nagrodzono również zawodnika, który złowił największą rybę.
To był leszcz zwarty i akurat taki pan, co tam stoi, musiał mi pomóc z podbierakiem, bo nie dałem rady sam tego zrobić. Musiałem dwoma rękami trzymać wędkę.
W klasyfikacji generalnej na pierwszym miejscu znalazła się drużyna Ciernik Tłuszcz 1. Indywidualnie zwyciężyli. W kategorii do lat 12 Bartłomiej Krzyżak z drużyny Mazowiecki 1. W kategorii do lat 14 Piotr Sasin z drużyny pierwszej koła Ciernik Tłuszcz. W kategorii do lat 16 Łukasz Dąbrosiak z okręgu PZW w Kielcach. Jak się okazało, zawodnicy i zawodniczki mieli wyjątkowe szczęście, gdyż łowisko, na którym odbyły się zawody spławikowe, sprzyjało uczciwej rywalizacji.
Na jeziorach przeważnie się nie rozgrywa zawodów spławikowych. Z prostej przyczyny 90 parę procent jezior nie nadaje się z powodu linii brzegowej zarośniętej do tego, żeby takie zawody rozgrywać. Zawody rozgrywane są na kanałach, rzekach i tak dalej. Natomiast tutaj było bardzo równe łowisko. I żywym takim przykładem to była Magdalena Jasińska, z którą żeście Państwo rozmawiali przed chwilą. Tak, W tej konkurencji dwoje zawodników kadry wygrało pierwsze i drugie miejsce. Jedno z nich łowiło na wodzie bardzo płytkiej, gdzieś około 60 cm, to jest Piotrek, a Magda łowiła na trochę głębszej, która podobno była handicapowa.
Patronat nad czerwcową imprezą objęło Ministerstwo Sportu i Turystyki RP oraz Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego. Patronat honorowy natomiast objęli starosta poznański, burmistrz Kórnika oraz prezes PZW w Poznaniu. Patronat medialny objęli Wiadomości Wędkarskie, Komisja do Spraw Mediów i Promocji Wędkarstwa Zarządu Głównego PZW oraz Wielkopolska Telewizja Kablowa.